Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku testujemy sobie petardki Dum Bum Micro od Klaska.
Już wam pokazuję, jak one wyglądają w środku. Takie czerwone małe petardki.
Możliwe, że je kiedyś dawno temu już testowaliśmy, tylko one były w innym opakowaniu, tak mi się wydaje, ale mogę się mylić.
Mogły się też zmienić przez tyle lat, więc
Tak, pokaż odwrót opakowania.
trzeba za nie zapłacić
Około 3-4 zł, tak?
mniej więcej.
Więc no tak to wygląda.
Klasa F2.
Dokładnie. No i myślę, że to takie petardki do postrzelania sobie, nie? Gdzieś tam cichego.
NEC 8,8 grama.
Czyli tam 0,4 na petardę? No w sumie nie tak mało.
No.
Wychodzi na to. Dobra, pokaż. Pokazywałeś, jak wyglądają, więc dawaj od razu sobie odpalamy.
Zaczynamy teścik.
I rzucaj tak jedno za drugą może.
I druga.
Zwykłe petardki, trochę głośniejsze od pikolaków, nie?
No, takie nawet, nawet, nie?
Albo nawet takie pikolaki.
Trochę głośniejsze, trochę głośniejsze.
Ty ochlapałeś mnie, majster.
Trzeba się było odsunąć trochę. Jeszcze jedna.
Dawaj jeszcze kolejną wrzuć.
No tak. Ono tonie? Nie tonie chyba, nie?
Ach ta bryza. Z kałuży.
Nie tonie. Ja się za to schowałem.
<laughs> Ląd mają dobre ogólnie, nie? Więc
No nadają się, ale nie toną, nie?
zrobiło coś? Coś tam zrobiło.
No troszkę, troszkę.
Delikatnie go gdzieś tam wzruszyło. Na koniec sobie jeszcze układamy takie słoneczko. No i podsumowując, zwykłe tak naprawdę pikolaki, nie? Za 3 zł. Także nie ma tutaj jakiejś rewelacji. No co, ląty dobre, że jak tam rzucicie w mokrą trawę czy w śnieg, to nie powinno wam gdzieś tam nie wypalić.
No także jak potrzebujecie takich słabych petardek, tanich, no to będą dobre, no.
I to tyle, nie? Dokładnie. Więc na koniec jeszcze odpalamy słoneczko, ja się odsunę. No i dawaj.
No i w karabinku fajne były, nie?
No fajne, no taki zmasowany efekt, nie?
No, także
<laughs> Już zrobił trochę lepszy jakby show.
napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, jak oceniacie te petardki.
I zostawiajcie łapki w górę, a będzie więcej fajnych odcinków.
Trzymajcie się, na razie.